Cześć, hej, cześć, witajcie! Ja jestem Mateusz, a to kolejny odcinek z Paint the Town Red i to jest mapka, która zwie się Fun Challenge. Już widzę, że ten challenge faktycznie może być całkiem, całkiem yy, fajny, zabawny, śmiechowy, bo jest sporo ludzi, jest bardzo dużo ludzi, wszyscy są na mnie źli, a ja mam dużo shotgunów. Czy może być lepiej? Powiedz mi, panie duży, panie duży, aż zrobię ci screena. Pyk. Idealnie, panie duży bokserze, czy może być lepiej? Zaczynamy imprezkę. Dobra, prosto w łeb, prosto w łeb ich. Ale troszkę laguje, troszkę laguje szybko. Dawaj mi inną broń. Jezus, to będzie ciężkie, mimo wszystko, bo... Co ty robisz bez głowy, ziomek? Uciekaj mi stąd. Dobra, ojej. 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 Gorzej będzie... On jest niezniszczalny, oni są jacyś chorzy na głowę. Wielki katana man. Jezus. To będzie ciężkie. O nie, podniosłem złą broń. Dawaj mi lepszą. Ja cię kręcę. A mogę strzelać przez ściany? Tak, tak, w sumie troszkę mogę. Dobra, uciekamy z tego miejsca. Postrzelajmy sobie do tych lamusków. Pouderzajmy ich też w łeb. Ogólnie tych słabych musimy ściągnąć jak najszybciej. Zdaję sobie sprawę, że naj... Oj, czyjaś głowa. Yy, najlepiej wziąć te shotguny i pruć do nich. Tylko, no o. Padł, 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 pyk. Jezus, jaki lag! Ogromny, największy lag świata to był. Jak ty jeszcze możesz żyć, ziomek? Ojej. Co ty robisz? Tam jest katana man. W sumie z kataną pewnie bym... Uciekaj, podziurawiony kolego. Ty jeszcze żyjesz, nie? Już nigdy nie, umrz... nie umrzesz? Już nigdy nie wstaniesz, miałem <laughs> powiedzieć. Pyk. Chodź tutaj. Jeden z drugim. Tutaj jest jakiś jeszcze... A nie, stąd przyszedłem. Dobra, never mind. Padaj. Ojej! O, co ty mnie jed jedną ręką, jedną ręką tak próbujesz bić, ziomeczku? Jesteś bokserem, powinieneś mieć wszystkie sprawne ręce. Właśnie przez tego pana, Katanamena, przeleciały kule. Co jest z nim? Co jest, widzicie? To go... Nie... Nie zadaje mu to obrażeń. Dobra, ten padł. Gola się, uciekaj. Jeden strzał. To go... To go omija. O, teraz dostał. Nie. To go omija. Co się stało z katanamenami? Oni są niezniszczalni. Gdzieś tutaj była katana właśnie, a propos.
Może... Ty, on trzyma w ręku broń. Co się dzieje tutaj? Co to są za rzeczy? Ała! Nie bijcie mnie. Ty, to może mi się nawet nie udać. Dobra. Pyk. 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 Co się tutaj dzieje? Drzwi. <laughs> Oni, oni przeży-, przeżywają te moje strzały. Jak to jest możliwe? Coś się, coś się chyba popsuło z shotgunem, bo to ich tak jakby tylko odpycha. Powinno robić im dziury wszędzie. O nie! Daj mi tą katanę. Dobra. Muszę ogarnąć tą katanę mimo wszystko. Dajcie mi to. Bronimy się. Na ziemię. Wszyscy na ziemię. Nie wiem, czy tutaj są jeszcze jakieś shotguny. O, są, dobra. Zobaczcie, bo to ich nie zabija takich randomixów na strzała. It's not good. No, tego zabiło. Dobra. No zobaczcie, Katana Man jest niezniszczalny. Strzał prosto w łeb i, i trudno. Ten też zresztą. Muszę... Ojej. Coś się zburzyło. Zbadżyło się coś srogo. Więc muszę ich nawalać po łbie. Pyk. Ale nie wierzę. Uciekaj. Uciekaj. Ten challenge przerodził się w nie, nie... mapkę, której nie da się przejść. Daj mi cokolwiek! Odejdź. Dobra. Pytanie, czy on faktycznie jest unzabijable? Nie da się nic z nim zrobić? Dobra, ktoś tam umarł. Ale... Padł, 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 czyli jednak da się. Dobra, daj mi katanę. U-, upuściłem ją, upuściłem ją, upuściłem ją, upuściłem ją w tym całym pierdzielniku. Gdzie ona jest? Gdzie? Dobra, mam. Na ziemię. Co oni są jacyś naprawdę chorzy psychicznie? Co się z tobą dzieje? Dobra, jeden umarł. O! Było blisko. Ile ich tam jeszcze zostało? Pewnie na, na dworze ich jest miliard. Katana, wszystkie strzały z katany ich nie zabiły. It's something not good here. Na ziemię. Nie wierzę w to. Ile ich tam jeszcze jest? Niedużo. Zostaw to. Jaki lag? Muszę ich wszystkich pozabijać. No to jest masakra. Kijachem? Wątpię, żeby to coś dało. Muszę <laughs> jakoś sobie radzić w tym życiu. To jest trudne. Trudniejsze niż myślałem. Zwłaszcza, że shotgun się popsuł. Nie zadaje takich obrażeń, jakie powinien. Może nunchaku chociaż. O nie! Lagi! Lagi na nunchaku! Co się dzieje? Dobra. Co on ma? Katanę, dobra. Dobra, nunchaku nadal ma moc. Mam tę moc. Mam tę moc. Pyk. Ojej.
Ojej, to po prostu jest coś z katanamenami, z tymi bossami wszystkimi, bo tak samo zresztą jest z Alfonsem, on też mocno tutaj obrywa, a nic mu się praktycznie nie dzieje. Zobaczcie coś, co on, co on wyprawia. Rozłamałem katanę na jego głowie, no to it's not good. O, tutaj są... Dużo jest katan. Z tego co widzę. Dobra, czy on też umarł? Dobra, dziewięciu zostało. A nie, to nie są katany. God damn it, myślałem, że to są katany. Zostali praktycznie sami katana, same katana bossy. Ten powinien już być na strzała, zresztą tak jak ja. Pięknie. Pyk. Tych powinno się szybko zabić, oprócz katana mena oczywiście. Pyk, zostało czterech. Założę się, że to cztery katana meny. Na ziemię! Jezus, jakby mnie tym walnął, to byłbym bardzo smutny. Muszę jakoś ich zniszczyć. Krwawi ci ucho, ziomek. Nie? Dobrze. Boże, tam chyba są. Nie? Nadal tam chyba walczą. Ciężko stwierdzić. No tak, no walczą między sobą. Nie powinniście żyć. Nie, żebym coś miał do was, ale tak just saying. Nie powinniście już żyć. To jest wbrew wszelkim prawom natury. Dobra, on się... Zabolało go, zabolało go. Dobra, padł! Trzech zostało. Trzech typa. Dobra. Na ziemię. Ty powinieneś paść zaraz. Dlaczego żyjesz? Okej, to jest to. Gdzie jest duży? Tutaj. Co się stało? Na ziemię mówię. Na ziemię. Ile jeszcze możecie? Boże, to jest złe. Hejka, chłopcy. Koniec zabawy. Koniec zabawy. Myślę, że oni tak mimo wszystko to przeżyją. Muszę ich walnąć kilka razy. A da się? Nie da się. Nie, da się, dobra, dobra, dobra. Jeszcze zdążę ich dwa razy walnąć z tego smite'a, bo oni są po prostu unzabijable. O, dobra, padł. Też padł. Jaki, jakie szczęście mi się przytrafiło. Ale lag. Lag. Nie wiem, co się dzieje z tą grą, że tak to laguje ostatnio. I to jakiś taki hardy lag. Co się stało? No ja pierdolę, co się ostatnio dzieje? Paint the Town Red przestał działać. Co się dzieje? Piątek dwunastego, tak się nazywa ta mapka. I dlaczego umierają od razu moi koledzy? Czy tam moi wrogowie, nie wiem. A, oj. A pytanie, czemu ich jest tak mało? O, to są moi kumple jednak, dobra. Walczcie. Dawajcie go. Dawaj go. O, dlaczego oni na strzał umierają? Chodź tu, nie masz szans, Jason. To jest Jason De De Derulo. Tak to się czyta? Nie wiem. Dobra, masz, masz Jason. Przetnę ci głowę na pół. Czy jesteś teraz szczęśliwy? Mam nadzieję, że nie. Pyk. Ojej, dostałem od Jasona. Czemu tak było mało ludzi? O, Gladius.
Nie, nie, nie. Czemu tutaj było pięć osób tylko? O nie. I umarł Jason. Pociapam sobie jeszcze tę twoją głowę, bo to jest moje hobby. Ciapać głowę Jasona. O, utnę ci nogę albo coś. Jezu, jestem sadystą, zostawię już go. Ale jestem zawiedziony tą mako-, ma-, mapą. Kolejna mapka z cyklu Escape the Romans. Dzisiaj jesteśmy, nie wiem jeszcze gdzie, ale musimy znaleźć Filipiusza, bo podobno zmartwychwstał. Więc musimy być bardzo ostrożni. O nie, co, chcesz się bić ze mną? To są ludzie Filipiusza, a Filipiusz stał się zombie. Więc musimy być bardzo ostrożni. Tak samo ten Jeremiasz. Jeremiasz, spadaj ze schodów. I ty też. O nie! Oni są wszyscy teraz jacyś niezniszczalni. Zostaw mojego kumpla. Oj, nie traf-, <laughs> nie trafiłem! Myślę, że już... No dobra, mają mieszane uczucia co do mnie. Ale są słabi, dobra. Już, już się lubimy z powrotem. Bierę Gladiusa i razem z moimi kumplami atakujemy yy, posterunek Filipiusza. Tylko muszę go znaleźć, śmiecia. Y, co się dzieje? Skąd to zwątpienie? Zostaw mojego kumpla. Dobrze, wal go po mordzie, Euzebiusz. Na ziemię tam jeden z drugim. Dawaj mnie to. No dawaj mnie to. Może być też, nie wiem czym uderzam w tym momencie. Łopatą, okej. Dobra, na zie... Nie, okej. Tylko gdzie są ludzie Filipiusza? Bo to jednak tak jak się przyjrzeć, to nie są oni. Ludzie Filipiusza są w białym stroju. To są ludzie Cezara. Cezar też zmartwychwstał, czy to możliwe? Nie wierzę w to. Nie uwierzę w to. Nie uwierzę, póki nie zobaczę na własne oczy. Więc zajmijmy się nimi i idziemy dalej. Gdzie on jest? Jesteśmy w Pompejach, jakby ktoś nie wiedział. To są ludzie Cezara. Czyżby to jednak... Czyżby to jednak Filipiusz wciąż umierał? Znaczy nie żył. A... A Cezar zmartwychwstał? Oj! Ci ludzie zostali przeszkoleni w dużo lepszych warunkach. Ja jestem w stanie to zobaczyć w tym momencie. Stwierdzam to po tym, że tyle ciosów w głowę maczugą wciąż ich nie zabiło. Są niesamowicie silni i odporni na ciosy. Cezar zrobił doskonałą robotę, muszę mu to przyznać. Lecz nie wie, że robienie piramidy na schodach, na straganie, nie jest najlepszym wyjściem, zwłaszcza jak ktoś ma siekierę. Właśnie dlatego. No chodź, kozaku. Tak jesteś kozak? Tylko ale muszę coś tam... <gasps> Twierdza Cezara! Nie wierzę w to. Nie wierzę, że on tam wciąż jest. Dajcie mi coś, bo nie mam czym walczyć. Zwłaszcza, że te debile gdzieś tam się czają na górze. Chcia. Chcia. Dobra, padł. Teraz ty, na ziemię. Jeszcze tego Andrzeja muszę tutaj ściągnąć. Elo, Andrzej, spadaj. Jak piłkę z drzewa, jak się było dzieciakiem. Tak cię zrzuciłem. Twierdza Cezara. Juliusza Cezarusa. I jego Po, po, popychlę. Ojej, jakbyś mnie uderzył, chyba mnie by mnie bolało. Jezu, oni są wszyscy bardzo silni, ale jednak nie tak bardzo. <laughs> Na ziemię, popychlu. Ty upadł, nawet się nie spodziewałem tego. Wezmę to od ciebie. Albo nie, przekopię cię. Dobra, teraz już... Czekajcie, bo on... Widziałem, jak odpadła mu głowa. Widziałem, jak odpadła mu głowa, a on wstał, za momencik wstał. Kolej... Ty też miałeś nie żyć, co się stało? Dlaczego wy żyjecie? Dobra, przekopa teraz o krawężnik, głowę o krawężnik. Jak dis, głowa o krawężnik, szybko. Na ziemię, głowa o krawężnik. Dawaj, leżysz na krawężniku, więc umieraj. Szybko! Nie wierzę w to, on zaraz wstanie. Czemu oni tak szybko upadają? Mimo że żyją. Na ziemię. No i kurde, niezniszczalni są, a ja nie mam broni. Co jest? Gdzie, gdzieś tutaj powinna być broń? Nie ma. Dobra, muszę się zająć tymi popychlami później. Wchodzę do twierdzy, bo już i tak na daleki dystans ich tutaj zabrałem. Tam jest Filipiusz. Tam jest też Cezar i Filipiusz. Nie wierzę, że oni żyją. Cezar na ziemię. To jest Cezar. Widzicie tego typa? To jest on. Co on tu robi? Ja w to wciąż nie jestem w stanie uwierzyć. Dlaczego nie mogę tego podnieść? Na ziemię. A Filip już to ten w białym. Masakra. Masakra. Na ziemię. Wszyscy. Tylko że jestem bez broni. Totalnie, kurwa. Dobra, mam. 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 Na ziemię. Ciapa, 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 dziaba, dziaba, dziaba. Okej. Oż ty gnoju. Idziemy na górę. Nie wiem, gdzie oni mogą być. Skoro Cezar wciąż żyje. Muszę go zabić. Muszę go zniszczyć, żeby więcej historia nie powtórzyła się. Z- Znalazłem. Oj, oj, ich jest bardzo dużo. Więc może to nie był jednak Cezar, a jego, jego przebranie, żebym myślał, że tam jest Cezar. Co się dzieje z tą bronią? Na ziemię. Ile ty możesz jeszcze żyć? Oj, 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 oj. Oni wszyscy biorą bronię, nie powinniście ich brać, bo są dla mnie. Na ziemię. Dobra, dziewięciu zostało, ośmiu. To wszyscy. Okej. Biorę kastet. Dawaj na ziemię. Ziomeczku. Cezar, Filip już znaczy. Myślisz, że masz jakieś szanse, Filipiuszu? O nie, on wciąż żyje. Pyk, Cezar też chyba. No Filipiusz, na ziemię. Rozbijam ci na głowie dzbany, a ty wciąż żyjesz. Jesteś bardzo twardym przeciwnikiem. Oj. Oj. Oj, oj. Jest srogo. Pyk. Dobra, gdzie jest Cezar? Nie widzę Cezara. Cezar chyba umarł. Gdzieś tam podczas tej bitki padł na ziemię. Oni są w... niezniszczalni. Co wy ludzie zrobiliście z tą grą?
Na ziemię, mówię. <laughs> Dobra, mam sieksę. Chodź tu, Filipiuszu. O, to jest Cezar! Cezar! Widzę go, widzę go. Jest Filipiusz i Cezar. Na ziemię. Ludzie. Jezus Maria, ja wciąż nie mogę uwierzyć, że oni są tacy twardzi. Pyk. Cokolwiek mi dajcie, no. Te butelki. Cezar, uciekaj. Oni są szkoleni latami. To jest po prostu szkolenie latami. Inaczej, inaczej nie byliby w stanie przetrwać takiej walki. Dobra. Cokolwiek. Jest tu jeszcze coś? Jest, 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 jest siekiera. Dobra. Filipiusz. A tu jest jego brat Patrycjusz. W ogóle, zabiłem obu. Zabiłem obu. Nie żyje Filipiusz i Patrycjusz. Dopiero teraz zdałem sobie sprawę, że on jeszcze żyje. Na ziemię. Gdzie jesteś, Cezarze? Cezarze? Na ziemię. Sprawdźmy górę. Przepraszam bardzo. To był jego jakiś tam leszcz. Cezara mamy tutaj. Cezarze, zapraszam do walki. Nie masz ze mną szans? Cezarze, byłeś najgorszym przeciwnikiem, z jakim dotychczas walczyłem. Jestem zdumiony. Uciekamy z tego miejsca przeklętego, przeklętego rzymskiego budynku. I teraz nie ma mowy, żeby oni zmartwychwstali. To jest ich koniec. Żegnajcie. Cześć.